Witamy wszystkich hodowców. Dziś znajdujemy się w oddziale Rypin u kolegi Zbyszka Falkowskiego. Tutaj cel naszej wizyty u kolegi Zbyszka to jest zapowiedź aukcji, które na portalu Supergołąb w niedługim czasie ukażą się. E, tutaj może więcej słów na temat tych gołębi pokażę i opowie kilka słów o tych gołębiach kolega Zbyszek, także prosimy bardzo.
Witam koleżanki i kolegów. Tak jak tutaj Marcin powiedział, znajdujemy się w oddziale Rypin. Nazywam się Zbyszek Falkowski. Z racji tego, że zacząłem pracę, pracę i, i pracowałem już wcześniej za granicą, więc ciężko opiekować się, mówię, nie ma kto mi się opiekować gołąbkami, więc będzie duże ograniczenie mojej hodowli. Aby będę się bawił w przyszłym roku na wspólnych, nie będę znowu lotował, więc tyle gołąbków co, co mam, no to muszę ograniczyć to, więc będę chciał zrobić, tutaj z Marcinem porozmawialiśmy, zrobimy ze dwie, trzy aukcje na, na Super Gołębiu i, i będzie można sobie zakupić fajny, fajny towar. E, między innymi też tutaj w ręku mam tego pierwszego asa Polski kategorii wyczyn. E, jest to, jest to gołąbek, który też w kategorii maraton z list, z listy rejonowych koeficjent osiem miał. E, też to był najlepszy lotnik oddziału przez dwa lata, e, najlepszy lotnik rejonów w lotach powyżej pięćset kilometrów. Na dziewięć tysięcy gołębi, tam około trzystu, dwustu trzydziestu chyba hodowców było. Też będzie, będzie jego trójka, może czwórka dzieci. Będą z różnych parowań, z racji tego, że może koledzy ktoś będzie chciał sobie kupić parkę, żeby razem gdzieś coś z tego wychować i, i mieć tutaj fajną linię do, do swoich gołąbków. Tak jak wcześniej wspomniałem, w tym roku nie leciałem. Bawiłem się aby na, na wspólnych gołębnikach. W sumie tam nie, nie za wielu, bo na dwóch. Co mogę powiedzieć? Udało się ugrać w tym roku trzeciego asa w W G Giewont krótkiego dystansu. Był to gołąbek z linii mojego komiteta, dołożona, do, dołożone gołąbki z Pitbulla. Natomiast jeszcze mogę się pochwalić, bo w tym roku dużo, dużo, w tym roku pierwszy lęk i drugi lęk poszedł, wszystkich młodych poszedł do, do, do moich klientów, do moich znajomych, do hodowców. I naprawdę fajny odzew był. Na jednej sekcji nawet w piątce lotników, cztery lotniki najlepsze w piątce, pierwszy, drugi, trzeci, piąty lotnik sekcji był mój, z moich gołąbków, to akurat dwóch, dwóch kolegów wzięło z jednej sekcji gołąbki ode mnie i taki wynik gołąbki zrobiły. Też to się przełożyło na oddział, gdzie zaczynały te lotniki od drugiego miejsca w oddziale. Więc tutaj też taka fajna, fajna właśnie, fajnie to wyszło. Też mogę się pochwalić, że gołąbki w Świętokrzyskim w tym roku u takiego hodowcy w jednym tygodniu z pięćsetki usiadł pierwszy gołąb na oddział, za trzy tygodnie z pięćsetki znowu usiadł następny mój pierwszy na oddział. Także gdzieś te moje gołębie się pokazują. Czy tak samo tutaj, co ja latałem na oddziale w Rypinie, Też tutaj, aby tak pokrótce przypomnę, żeby to długo nie przeciągać. E, Więc jak lotowałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim, byłem mistrzem oddziału Rypin, byłem mistrzem kategorii C, mistrzem kategorii C w okręgu, e, wicemistrzem regionu pierwszego Łódź w, w kategorii C i dwudziesty pierwszy przodownik w Polsce. E, Te wyniki tak w sumie mogę powiedzieć, że już fajne były od trzech lat. Rok wcześniej, dwa tysiące dwudziestego drugiego, to było też mistrz kategorii maraton w oddziale, mistrz kategorii w okręgu maraton i wicemistrz regionu Łódź też w maratonie. Także e, dwa lata z rzędu stawałem na pule w regionie łódzkim i dwa lata z rzędu, powiedzmy, wyniki na polskie były, to też było miejsca, e, około dwudziestego miejsca na, na polskie. Mm. Cóż mogę powiedzieć? E, no mówię, no wyszło jak wyszło, muszę przestać e, lotować, bo wiadomo, praca, wyjazdy, więc dlatego taką aukcję tutaj robimy.
Zbyszek, powiedz jeszcze tak na jakiś czas, bo powiedzmy, żeby to nie było tak, jak niektórzy mówią, że na rok przerwałeś, już rok nie lotujesz, teraz rok nie będziesz kolejny lotował i na chwilę obecną no po prostu ta praca, wyjazdy, no nie ma szans, że jak cię nie ma po trzy cztery tygodnie w domu, żebyś ty się tutaj opiekował.
No nie ma, no nawet, nawet te gołąbki, które będą przeznaczone na aukcję, ja w tym roku na stare wyjeżdżałem, jak stare loty były, gołębi star dorosłych. Myślałem, że na młode się uda zostać w domu i polecieć, nawet trzeci lęk uchowałem tych młodych. Jednak pojawił się znowu kontrakt i musiałem wyjechać, więc te młode samemu wywiozłem trzy, cztery, pięć razy i zrobiłem im taki lot jeden pojedynczo na dwieście kilometrów, gdzie pojechałem, sam wypuściłem i, i, i one tak, taki lot mi zaliczyły. No, jak...
Czyli, czyli powiedzmy te młode, które będą wystawione, to są właśnie po takich twoich treningach i każdy z tych młodych zaliczył to, to dwieście kilometrów.
Tak, tak, to no większość, bo tam będzie z dziesięć będzie takich w rozpłodzie uchowanych, to było właśnie parowanie tutaj na moją czerwoną, na Mustanga, gdzie tam będzie chyba z pięć sześć młodych, które, które nie, nie były w, nie były w takim trybie lotowanym, natomiast reszta była tak przelotowana, no bo jeszcze się łudziłem, że na przyszły rok może się uda na stare gołąbki lecieć, no więc, więc dlatego tak to było.
Większy.
Teraz już wiem, że nie będę leciał i stąd i do gołąbki na aukcję.
Okej, to może pokażemy kilka takich jeszcze gołębi tutaj.
Tak, tutaj pokażę właśnie między innymi dzieci tego pierwszego lotnika w Polsce. Tutaj taki piękny gołąbek.
Może przeczytaj numer, bo to zawsze hodowcy.
Tak. Gołąbek tutaj ma numer, ten akurat zero czterysta sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt cztery. Jest to przepiękny gołąbek. Właśnie ten pierwszy w Polsce ma to do siebie, że, że daje takie ubarwienia. Jego ojciec daje takie.
I możemy zauważyć, to już jest starszy gołąb, nie?
On daje. Tak, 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 tak.
Spierzony, wypierzony, jednolotko.
To jest wypierzony, to tutaj jedne lotko.
To jest też ten gołąb taki po tym dwustu kilometrach?
Ten akurat nie był. Ten akurat nie był, bo po nim jak taka, <laughs> taka fajna maść wyszła, no to miał zostać do rozpłodu, no ale z racji tego, że właśnie tak to wynika, no to
To idzie na sprzedaż.
To pójdzie na aukcję.
Okej.
Kapitalnie leży w rączce właśnie po tym pierwszym w Polsce wszystkie te tutaj gołąbki leżą ładnie. E, tutaj pokażę następnego gołąbka też właśnie po tym, po tym pierwszym w Polsce. E, tutaj jest samczyk czerwony. To też jest po tym lotniku pierwszym w Polsce. Też kapitalna budowa. I to też gołąbek był uchowany wcześniejszy. Ten akurat był, był, był na dwusetce.
A barwę po czym ma?
Barwę ma, zaraz pokażemy jego mamę. To jest barwę odziedziczył po swojej mamie. Mama to też moja kapitalna samiczka lotowa. Jest to samica z dwa tysiące siedemnastego roku. Ona też kapitalnie siadała na, na długich lotach. Też maraton potrafiła zrobić w jednym roku koeficjent jedenaście. Około pięćdziesiąt konkursów w swojej całej karierze. Rok w rok dychę, dziesięć, około dziesięciu konkursów robiła. Kapitalna samica lotowa. No piękna jest no. To też właśnie ten pierwszy w Polsce dostawał wszystko takie konkretne samice.
Co najlepsze.
Tak, co najlepsze. I, i właśnie stąd ta barwa jest. Pokażemy jeszcze jednego gołąbka, jaki będzie na aukcji z niego. To będzie nakrapiana samiczka. Też bardzo fajnej budowy. Tutaj właśnie ona, ona jest parowanie. Córka jedenastego lotnika w Polsce razy pierwszy lotnik Polski kategorii wyczyn. Ja miałem w dwa tysiące dwudziestym bodajże jeden jedenastego lotnika Polski. Też to był gołąb, który dwa lata z rzędu ogrywał oddział Rypin, dwa lata z rzędu ogrywał okręg. E, najlepszy lotnik re-, e, regionu też. I to był trzeci lotnik e, rejonu Łódź. Regionu Łódź. I to było parowanie jego córka na, na pierwszego asa.
Czyli powiedzmy, że to ta trójka dzieci, co pokazaliśmy, jest każdy z innego połączenia, tak?
Tak, każdy innej, każdy, każdy kapitalne gołąbki są tutaj do, do tego gołąbka dawane, więc jeżeli ktoś to zakupi, no to będzie miał tak naprawdę to w tym gołębiu e, ojciec i jego dziadek cztery lata z rzędu najlepszy gołąb samiec dorosły na Rypinie. Bo przez cztery lata ostatnie, które ja lotowałem, miałem najlepszego lotnika oddziału Rypin samiec dorosły. W ostatnim roku, lot, roku lotowania dwadzieścia trzy w sezonie miałem dwa najlepsze gołębie oddziału Rypin. Czy to było samce, czy samice, moje samce dwa były najlepsze. Więc w tym, w tym gołąbku cztery lata.
Czyli można powiedzieć, że te gołębie miały zostać i tak u ciebie w rozpłodzie, nie?
Tak, to, to, to specjalnie były parowane, one miały zostać, natomiast ja też z racji tego, że nie lotowałem, jak w Polsce byłem, no to wtedy mogłem, jak zjechałem powiedzmy tutaj do Polski, no to mogłem sobie przypilnować i mogłem po tym samczyku sobie przychować takie parowania, jak ja chciałem, nie? Bo jak wiadomo, jak się lotuje, no to wtedy nie można, natomiast jak się nie lotuje, no to wtedy można więcej uchować. Pokażę jeszcze jedną samiczkę.
Właśnie też z linii, z linii Ronaldo. Też jest to kapitalna samica rozpłodowa. Wydała wiele już kapitalnych lotników. I też będą
Musisz odsłonić trochę okno, bo tu ciemno. O, tak.
ona kapitalna budowa.
Ale ona nie idzie na sprzedaż.
Nie, nie, nie. No, znaczy, ja powiem tak, e, tak jak powiedziałem, chcę mocno ograniczyć hodowlę. Jeżeli się pojawi, każdy gołąb, każdy gołąb ma swoją wartość.
Dokładnie.
Jeżeli, jeżeli ktoś, konkret, konkretna oferta, czy to za pierwszego lotnika w Polsce, czy za nią, czy za jakieś inne gołębie, jestem w stanie to przemyśleć, bo mówię, bo to nie jest tak, że ja sobie wymyśliłem, tylko jest ograniczenie mocnej hodowli.
Konkretna oferta się pojawi,
Po, po tej samicy też będą na tej aukcji ze trzy czy ze cztery gołąbki. Ona była w większości parowana na, na Mustanga. E, w tamtym roku też na aukcji było fajne, fajnie tutaj właśnie. E, dużo chętnych było na, na te gołąbki. Ona właśnie w tym połączeniu z Mustangiem, e, czy na, na, na Rogowie czterdziesty któryś na finale w tamtym roku usiadł gołąbek. E, w wielu miejscach już się pokazały gołębie, nie? Dlatego, dlatego też się pokazuję, bo, bo mówię tutaj dużo by, dużo by było pokazywania wszystkich tych gołąbków, bo, bo jest co pokazywać.
ale my wszystkich nie będziemy pokazywać tutaj, zanudzać.
No oczywiście, pokażemy, aby tak pokrótce, żeby nie przyciągać, żeby to jakoś długo nie nagrywać, tylko porobimy zdjęcia gołąbkom i, i wszystkie będą gołąbki opisane, wszystko, do wszystkich będą rodowody. E, jeszcze co mogę powiedzieć? Wiadomo, że poczta jakoś polska nie działa. E, jeżeli poczta nie będzie działała, no to po aukcji, czy ja, czy, czy jak mnie nie będzie, to jakiś kolega mój wsiądzie w samochód, te gołąbki rozwiezie.
Powiedzmy też, że my jako portal Supergołąb też tych swoich klientów będziemy gdzieś tam obsłużać i pomagać im, obsługiwać i pomagać im, także myślę, że tam gdzieś jak wiadomo, gdzieś do połowy Polski, od połowy jest taka możliwość, żeby dowieźć, odebrać i rozwieźć dalej.
Aha.
My też będziemy jeździć z tymi gołąbkami, także tutaj myślę nie będzie problemu.
No ja tutaj, tutaj też właśnie nieraz tutaj jak mam chłopaków, z którymi działam dwa lata czy trzy lata z rzędu, już tam biorą gołąbki, są zadowoleni, no to też potrafiłem wsiadać w samochód, do nich jechać, gdzieś zobaczyć gołębnik, zobaczyć jakaś, jaka, czy tam wentylacja dobra, czy co, czy to, czy tamto. E, więc mówię, no nie będzie problemu z dostarczeniem, z dostarczeniem.
Także możemy tutaj od razu powiedzieć, że może jak będziesz też gdzieś, e, będzie potrzeba dowieźć i te gołębie dowieziesz, a będziesz w Polsce, to też możesz coś tam doradzić hodowcom, czy, czy tam pomóc, obejrzeć.
Oczywiście, oczywiście. Dokładnie. W wielu miejscach tak się trafiało, że, że gdzie jak, gdzieś jak pojechałem, czy tego wspólnie usiedliśmy, coś tam się podpowiedziało, coś się zobaczyło i, i każda hodowla gdzieś tam e, zrobiła krok do przodu.
Więc myślę, że, że z mojego doświadczenia, bo tak naprawdę u mnie to nie były rok, wyniki rok, dwa, trzy, tylko już pierwsze mistrzostwo, które się pokazało w okręgu, to było dwa tysiące piętnasty rok, więc tak można powiedzieć, że to osiem dziewięć lat hodowla była na, na wysokim, fajnym poziomie, bo to mistrzostwo okręgu było.
Powiedzmy, że ten oddział Rypin to też nie jest mały oddział, jak tu słyszeliśmy u niektórych hodowców, nie tyle też u ciebie, co u innych, jak są filmiki nagrywane, to jest to duży oddział z dużą ilością gołębi, także ta konkurencja też była duża, tak?
No i wielu, wielu dobrych hodowców jest, więc, więc tak naprawdę no u mnie zacząłem wyjeżdżać i troszeczkę zmieniłem hodowlę, bo wcześniej walczyłem o, o te mistrzostwo oddziału, yy, mniejszyłem na kategorię. Jak zacząłem wyjeżdżać za granicę, mniej miałem czasu, więc się nastawiałem konkretnie na, na którąś kategorię. Yy, zaczęło to wychodzić bardzo dobrze, bo trzy lata z rzędu dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci robiłem mistrzostwo okręgu. Więc y, naprawdę tutaj mi się wydaje, że stawać w okręgu trzy lata z rzędu i robić jakieś mistrzostwo. dwa tysiące dwudziesty drugi kategoria maraton, dwa tysiące dwudziesty trzeci kategoria C. Więc to był długi, średni dystans. No to już nie każdy może takie czymś takim się pochwalić, prawda? Tym bardziej, że mówię, to przełożyło się gdzieś na Polskę, bo w Polsce wysoko pierwszy lotnik w Polsce, dwudziesty lotnik w Polsce kategorii I. Właśnie teraz, e, jak dodam po tym dwudziestym lotniku w Polsce, wnuk jego właśnie, co tym lotnikiem na tej sekcji jest pierwszy gołąb, no to jest, to jest ten wnuk tego, tego dwudziestego pierwszego, dwudziestego w Polsce gołąbka. Także e, czy te gołąbki z jednego gołąbka, czy z drugiego, no ja tutaj miałem cztery takie linie, wszystko tam na tym bazuje, wszystko to gdzieś tam krzyżowałem i z, i z tych gołąbków to się tak wszystko wywodzi.
To Zbyszek, jak już mówisz, że miałeś tylko cztery linie, to powiedz, ty tak dobierałeś, nie, nie kupowałeś gołębi tu, tam, gdzie się da, tylko po prostu gdzieś te zakupy były przemyślane, to dołożenie tych gołębi do twoich gołębi, do hodowli, gdzieś to ro-, próbowałeś robić, tak jak mówisz, takie rodziny i, i na tym budować to twoje stado.
To znaczy tak nie do końca może jak ty mówisz, bo kiedyś był czas dużych zakupów, więc tu byłem, tam byłem, tam byłem, tam byłem. Z jednych zakupów byłem zadowolony, z drugich nie byłem zadowolony, ale gdzieś coś się tam budowało, gdzieś coś zauważyłem, że coś zostaje i, i dzięki temu te wszystkie linie, linie powstały. No, jednym takim trafem było w dwa tysiące dwunastym roku, trafiłem do hodowcy do Wrocławia, zakupiłem kilka gołębi, między innymi kupiłem takiego starego Mulemansa Szelensa, gdzie właśnie dużo tych moich gołębi opartych, ta hodowla jest też oparta na tych gołąbkach, więc, e, więc tutaj był strzał w dziesiątkę. E, od Tomka Rumińskiego jest ta, ta córka Złotej Olimpijki, też była taka fajnym strzałem. No i tak mówię, no, gołębie z linii Ronaldo, e, Mulemansy i tak to wszystko razem się potoczyło. Tutaj w ręce jeszcze trzymam akurat pewnego Pewnego brata z gniazda, trzeciego asa Giewontu, krótkiego dystansu. To jest gniazda, to jego, jego pewny brat czy siostra, ciężko powiedzieć, co tam zostało. Idzie na pipa, na aukcję belgijską, bo to właśnie tam kilka, kilka najlepszych gołąbków właśnie z W G Giewont idzie na, na aukcję.
A ten też jest do sprzedania?
Oczywiście.
Wszystko.
Oczywiście, że jest do sprzedania. Na aukcję miał nie trafić, nie trafiać, ale jeżeli mówię, jeżeli pojawi się jakaś fajna oferta, czemu nie? Tutaj jest właśnie, ojcem jest ten komitet mój sławny, gdzie dwa lata z rzędu gołąbek na, na Giewoncie fajnie polatywał. W tamtym roku jeden wysłany na Giewont, fajnie też latał, sam go odkupiłem, jest u mnie na hodowli. No i w tym roku też jeden wysłany na Giewont i też fajnie, fajnie latał, więc na drugi rok cała taka rodzina będzie tam latała.
Zbyszek, e, czyli my tutaj kończymy. E, idziemy zaraz robić zdjęcia, a ty jeszcze podaj tutaj do siebie numer telefonu, jakby ktoś e, potrzebował jakiegoś kontaktu, to później niektórzy nie umieją szukać na rodowodach, na tym jest wiele telefonów, żeby podać do, do wystawcy numer, także ty podaj ten swój numer.
Tak. Do mnie numer jest pięćset piętnaście sześćset dwadzieścia sześć sto sześć i tak jak wcześniej powiedziałem, mówię, no ktoś będzie chciał jakieś informacje, zapraszam. Ktoś będzie chciał ci jakieś tam zdjęcia może dosłać, jeżeli będę w Polsce, nie, nie będzie z tym problemów.
Także dziękujemy ci, pozdrawiamy, dobry lot.
Dziękujemy, dobry lot.